Witajcie, moi drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Dzisiaj, w naszym najnowszym odcinku na YouTube, chcę podzielić się z wami czymś wyjątkowym i tajemniczym. Otrzymaliśmy dwie niezwykłe wiadomości przesyłane przez różne osoby z różnych zakątków świata, które przenoszą nas w świat snów i wizji. Zanim zagłębimy się w te niezwykłe opowieści, chciałbym was serdecznie poprosić, jeśli czujecie, że ten film był dla was błogosławieństwem, rozważcie subskrypcję mojego kanału. Dołączcie do naszej radosnej chrześcijańskiej społeczności, a także podzielcie się tym filmem ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Niech i oni doświadczą przesłania, które niesie ze sobą Pan. Mam nadzieję i modlę się, byście pozostali ze mną do końca tego filmu. Chcemy zaoferować wam jasne zrozumienie przekazu, który dziś przekazujemy. Wasze opinie i interpretacje są dla nas cenne, więc proszę, podzielcie się nimi w komentarzach. Osoby, które przesłały nam swoje sny, również je przeczytają i będą zwracać uwagę na wasze słowa. Przedstawiam wam tę historię dokładnie w takiej formie, w jakiej zostały nam dostarczone. Nie usunięto żadnej części, nic nie zostało dodane. Zwróćcie szczególną uwagę na pierwszy sen, który zaraz wam przedstawię.
Ta tajemnicza i pełna znaczenia wizja została mi przekazana w ostatnich dniach ubiegłego roku, dokładnie 29 grudnia 2022. Ten czas jest dla mnie szczególny, gdyż każdego roku w ostatnim tygodniu grudnia poświęcam się w pełni Bogu. Jest to czas postu i głębokiej modlitwy, moment refleksji i duchowej kontemplacji. Podczas tych dni w przeszłości doświadczałem już niezwykłych wizji przepowiadających wydarzenia, które miały nastąpić w kolejnym roku. Te duchowe doświadczenia były dla mnie przewodnikiem i ostrzeżeniem. Dzisiejsza historia dotyczy właśnie takiej wizji, ostatniej, którą otrzymałem, a która odnosi się do roku 2023. Chciałbym podkreślić, że nie opowiadam o tym dla rozrywki, ani nie dążę do zdobycia sławy. Moja tożsamość pozostaje ukryta. Nie pragnę, aby moje imię czy nazwisko były znane. Posiadam własny kanał, jednak czuję, że twój kanał ma szerszy zasięg, dlatego wybrałem go do przekazania tej wizji. Pragnę, aby każdy, kto usłyszy tę wiadomość, zwrócił się do modlitwy, aby przeciwdziałać temu, co ma nadejść. W naszej chrześcijańskiej walce z diabłem i jego sprzymierzeńcami modlitwa jest naszą najpotężniejszą bronią. To właśnie w trakcie takiej duchowej czujności, drugiego dnia mojego postu, doświadczyłem kolejnej niesamowitej wizji. Było to wczesnym rankiem, kiedy moje oczy otworzyły się na zupełnie inną rzeczywistość.
Nagle usłyszałem głos. Ten głos, wyraźny i niezaprzeczalny, przekazał mi pewne słowo, które powtórzył trzykrotnie. Następnie ten sam głos mówił o corocznym spotkaniu. Doświadczyłem tego tylko dwa razy, ale było to niezwykle znaczące. W tej wizji ujrzałem dwa kraje – Indię i Brazylię. Następnie data pojawiła się przed moimi oczami. 26 maja 2023 roku. Głos wezwał mnie do modlitwy, aby odwrócić ten dzień, powtarzając tę zachętę trzykrotnie. W kolejnym obrazie, który się przed moimi oczami ukazał, zobaczyłem szczegółowy obraz ukazujący porządek tego spotkania. To była wizja o wielkiej wadze, przesycona tajemniczością i znaczeniem. W tej niepokojącej wizji ujrzałem serię wydarzeń, które można by opisać jako kryzysowe. Były to zdarzenia takie jak wypadki, przedwczesna śmierć, odstępstwo, poronienia, a także postawa obojętności i letargu. Choć były tam inne, te szczególnie utkwiły mi w pamięci, a potem wizja nagle się zakończyła. Początkowo nie byłem w stanie zrozumieć znaczenia tej wizji. Dopiero po dokładniejszym zbadaniu jednego z kluczowych słów, które usłyszałem, Mechaszew, zacząłem rozumieć jej głębszy sens. To hebrajskie słowo oznacza co i stało się dla mnie kluczem do interpretacji. Doszedłem do wniosku, że data, którą ujrzałem w wizji, to prawdopodobnie data wyznaczona przez czarownice i czarodziejów na ich coroczne światowe spotkanie. Miejscem tego zgromadzenia miały być dwa wskazane kraje – Indie i Brazylia. To przesłanie ukazuje, jak w naszym życiu duchowym mogą występować znaki i przesłania, które na pierwszy rzut oka są niejasne, ale po głębszym zastanowieniu ujawniają swój prawdziwy, często przerażający sens. Większość tych spotkań, o których mówiła moja wizja, wydaje się być skierowana przeciwko chrześcijanom, a dokładniej przeciwko dzieciom Bożym. Planują one rozmaite negatywne działania przeciwko naśladowcom Chrystusa. Dlatego pragnę wezwać każdego, bez wyjątku, do jedności w modlitwie przeciwko złym zamiarom diabła. Mogłoby się wydawać, że ta pułapka czy zagrożenie jest odległe, że nie dotyczy nas bezpośrednio, ale to złudne przekonanie. Bez względu na to, gdzie na świecie się znajdujemy, powinniśmy być zjednoczeni w modlitwie. Jeśli dojdzie do tego złowrogiego spotkania, jego uczestnicy będą mieli wolną rękę do atakowania chrześcijan na całym świecie. W związku z tym proszę wszystkich chrześcijan, którzy słuchają tego przesłania, aby zjednoczyli się w modlitwie przeciwko czarownicom i czarodziejom tego świata. To wezwanie do duchowej czujności i solidarności jest niezmiernie ważne. Dziękuję Wam za uwagę i zaangażowanie w tej sprawie. Niech nasza wspólna modlitwa będzie naszą tarczą i siłą.
A teraz wsłuchajcie się drugą wiadomość, jaką dzisiaj dla was mamy.
Cześć, jestem Mike. Chcę się z wami podzielić snem o końcu czasów, który miałem jakiś czas temu, tuż po tym, jak zostałem zbawiony przez Jezusa. To doświadczenie miało miejsce, gdy mieszkałem jeszcze w mieście w stanie Oregon, zanim przeprowadziłem się bliżej oceanu, wciąż w USA. Z jakiegoś powodu ten sen zaczął się w sposób szczególny, a jego początek zapada głęboko w pamięć. Ten sen, który doświadczyłem, był nie tylko symboliczny, ale też wydawał się być przesłaniem o znaczeniu, które wykracza poza moje osobiste doświadczenie. Był to czas zmiany i przemiany w moim życiu, a sen ten był jakby odzwierciedleniem tej transformacji. Dzielenie się nim teraz wydaje mi się szczególnie istotne, ponieważ może on mieć znaczenie nie tylko dla mnie, ale też dla innych, którzy szukają zrozumienia i przewodnictwa w tych skomplikowanych czasach. W moim śnie znalazłem się na wybrzeżu Oregonu, w motelu położonym tuż nad oceanem. Byłem tam z moją rodziną, moją mamą, tatą i moją ukochaną kobietą. To był zwykły, piękny i słoneczny dzień, taki jak każdy inny. Jednak nagle zdarzyło się coś niezwykłego. Niebo zaczęło przybierać ciemnoczerwony kolor. Co ciekawe, ten sen miał miejsce, zanim jeszcze zacząłem czytać Biblię. Nie byłem zaznajomiony z jej treścią, a mimo to elementy mojego snu wydawały się być zaczerpnięte wprost z biblijnych opisów. To doświadczenie było dla mnie niezwykłe, ponieważ wydawało się, że sen przekazywał mi pewne treści i symbole, z którymi nie miałem wcześniej świadomego kontaktu. Ta niezwykła zbieżność sprawiła, że sen ten zyskał dla mnie dodatkowe, głębsze znaczenie. W moim śnie niebo stało się głęboko czerwone, jakby przesiąknięte krwistym zabarwieniem. Widziałem czterech istot, które wydawały się stać w każdym z czterech kątów ziemi. Te postacie otworzyły drzwi do nieba, a z tych drzwi zaczęło spadać coś, co przypominało lawę, pełną ognia i żaru. Aniołowie spuszczali z nieba ogromne ilości lawy, które wpadały prosto do oceanu. W całym tym chaosie wydawało się, jakby samo niebo również płonęło. Na południu, północy, wschodzie i zachodzie widziałem, jak pożary szalały na niespotykaną dotąd skalę. Wulkany zaczęły wybuchać jeden po drugim, a ocean zaczął się wypełniać lawą. Widok ten był przerażający. Lawa zbliżała się do nas, podczas gdy byliśmy na plaży. Zaczęliśmy się wycofywać, oddalając się od oceanu i plaży. Wokół nas ludzie uciekali w popłochu przed nadchodzącą lawą i wodą, która zbliżała się do nich niczym tsunami. Co najbardziej niezwykłe, na początku, gdy małe fale dotykały ludzi, ci natychmiast zamarzali z powodu ogromnego chłodu, a potem niemal natychmiast spalali się żywcem. To było doświadczenie pełne grozy i przerażenia, jakby cały świat był świadkiem apokalipsy.
Ten sen, który miałem, był pełen grozy i chaosu. W chwili, gdy ja i moja rodzina wsiadaliśmy do naszego wana, coś niezwykłego się wydarzyło. W rzeczywistości nigdy nie mieliśmy białego wana. Mieliśmy czerwony. Co ciekawe, mój tata niedawno wymienił nasz van na biały, co sprawia, że ten element snu wydaje się jeszcze bardziej niezwykły i proroczy. Wracając do snu, gdy uciekaliśmy z plaży i wskoczyliśmy do furgonetki, niespodziewanie jakiś mężczyzna skierował do nas broń i zażądał, aby mój tata wysiadł z samochodu. Tata w desperacji rzucił kluczyki i uciekliśmy jak najszybciej. To było przerażające, ale wtedy stało się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Nagle, jakby Bóg interweniował, zostaliśmy wyrwani z furgonetki i przeniesieni na most zwodzony, który znajduje się na wybrzeżu Oregonu w USA. Stamtąd widzieliśmy, jak lawa płynie w górę rzeki i wpływa do miasta. Most zwodzony został podniesiony, ale lawa była zbyt wysoka. Wtedy zobaczyłem ogromne ramię i dłoń, które sięgały z nieba. Było to ogromne, a ja wiedziałem, że to ramię Jezusa. Z każdego z jego palców i z każdego łańcucha, sieci czy czegokolwiek, co wychodziło z tej dłoni, coś uderzyło nas w tył kręgosłupa tuż za szyją. To było doświadczenie, które spotkało każdego z nas. To był sen, który przyniósł mi zarówno przerażenie, jak i poczucie obecności Bożej, symbolizując ochronę i interwencję w czasie chaosu i zagrożenia. W moim śnie, kiedy te łańcuchy, czy też sieci, przyłączyły się do tyłu naszych kręgosłupów, nagle zostaliśmy uniesieni do nieba. Tam znaleźliśmy się wewnątrz czegoś, co wyglądało jak ogromna, okrągła bańka wypełniona powietrzem, przypominająca kształtem kulę. Widziałem przed nami inną bańkę, również pełną ludzi, było ich tysiące. My znajdowaliśmy się w kolejnej bańce, za nimi, także wypełnionej tysiącami ludzi. Było to doświadczenie niezwykłe i niesamowite. W bańce, w której się znalazłem, wszystko było przejrzyste. Można było dostrzec ziemię i słońce. W każdej bańce mogło być 1000 lub więcej osób, być może znacznie więcej. Bańka, w której byłem ja i inni, wydawała się znajdować blisko księżyca. W tym dziwnym i nierealnym miejscu mogłem poruszać jedynie głową i szyją. To doświadczenie było jakby symbolicznym przejściem z jednego świata do innego, z chaosu i zagłady do miejsca spokoju i bezpieczeństwa, gdzie byliśmy oddzieleni od zniszczenia, które działo się na ziemi. To był sen, który wywarł na mnie ogromne wrażenie i pozostawił trwały ślad w mojej pamięci. W tym momencie mojego snu znalazłem się w stanie całkowitej bezruchu. Spojrzałem w dół i ujrzałem tysiące ludzi poniżej mnie, wokół mnie i nade mną. Zobaczyłem księżyc z tyłu i słońce z przodu, a wtedy znowu pojawiło się to ogromne ramię z dłonią, większą niż niebo samo w sobie.
Byłem przekonany, że to musiał być Jezus. Jego dłoń i przedramię, które widziałem wcześniej, zaczęły się obniżać. Wskazywał na ziemię, a z jakiegoś powodu jego przedramię uderzyło w bańkę, która była przed nami, pełną ludzi. Bańka ta eksplodowała i nie byłem pewien, co stało się z tymi ludźmi. Byłem przerażony i zaniepokojony tym widokiem. Jego palec wskazywał na ziemię, która w tym czasie była pokryta lawą, a cała planeta wydawała się być ogarnięta ogniem. Gdy jego palec dotknął ziemi, eksplodowała ona na miliardy kawałków. To doświadczenie było jeszcze bardziej intensywne, zarówno dla mnie, jak i dla ludzi wokół mnie. Byliśmy przestraszeni i zdezorientowani, nie wiedząc, co myśleć. Po tym wydarzeniu ramię i przedramię zniknęły z powrotem w niebiosach, w czerni przestrzeni i gwiazd. Wydawało się, że minęło trochę czasu, zanim pojawiły się znowu, ale potem ramię znowu się ukazało. To był sen pełen symboliki i intensywnych emocji, ukazujący nie tylko przerażenie, ale i potężną boską obecność. W moim śnie, kiedy Pan wskazał palcem, zobaczyłem, jak z jego palca wydobywa się niebieskie światło. To światło sprawiło, że zaczęła formować się nowa ziemia. Widziałem wodę pokrywającą całą planetę, a następnie, jakby na nowo, zaczęły pojawiać się lądy. Cała ziemia była odbudowywana, kształtowana na nowo przez to boskie działanie. Kiedy jego dłoń i przedramię zbliżyły się do bańki, w której się znajdowaliśmy, poczuliśmy strach, obawiając się, że może ona pęknąć. Jednak zamiast tego Pan złapał naszą bańkę, jakby trzymał piłkę do koszykówki i rzucił nami z wielką siłą w kierunku nowo stworzonej ziemi. Gdy uderzyliśmy w powierzchnię, nie czuliśmy bólu. W kolejnym momencie snu wszyscy siedzieliśmy obok siebie, w obecności postaci, którą uważaliśmy za Jezusa. Za nim pojawiło się coś, co wyglądało jak nowe Jerozolima, lśniące złotem i blaskiem. Zaczęła przemawiać ta postać, a wtedy nagle się obudziłem. Mam nadzieję, że podzielisz się tym snem w swojej sieci. Podziwiam sposób, w jaki prowadzisz swoją działalność i regularnie śledzę twoje treści. Jesteście wszyscy niesamowici. Życzę wam powodzenia i długiego życia w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękuję za wysłuchanie i niech Bóg was błogosławi. Ten sen był dla mnie głęboko poruszającym doświadczeniem, pełnym nadziei i obietnicy odrodzenia, nawet pośród chaosu i zniszczenia. To przesłanie, które pragnę przekazać innym, wierząc, że może przynieść im pocieszenie i inspirację.
Dziękuję Wam serdecznie za poświęcenie czasu i obejrzenie tego filmu do samego końca. Wasza pomoc w rozpowszechnianiu tej wiadomości jest niezmiernie cenna. Proszę, przekażcie ją wszystkim swoim znajomym oraz członkom rodziny, aby przesłanie to mogło dotrzeć do jak największej liczby osób.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam Cię do zrobienia tego teraz. Będzie to dla Ciebie okazja do otrzymywania kolejnych filmów, które w nadchodzących dniach i tygodniach będziemy publikować, a które będą dotyczyć Słowa Bożego. Jestem Wam ogromnie wdzięczny za wsparcie i zaangażowanie. Niech Bóg nadal Was błogosławi, aż do naszego następnego spotkania. Wasza obecność i aktywność w naszej społeczności ma dla mnie ogromne znaczenie. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.